Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Dzisiaj będziemy sobie oglądać kolejny materiał od Bungie. Także jeżeli lubicie takie materiały, to łapa w górę i zapraszam na twitch.tv/diabeł6.
Oj. O.
Uj, kurwa.
A hipochondrykowi dać pająka!
Siemanko widzowie, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Bungee. Dziś znajdujemy się na hali, która oczywiście cały czas jest w remoncie, ale jedno miejsce zostało ukończone i dziś zobaczycie, jak zostanie ono
Co to za hala? To oni sobie jakby taki swój ten? Ekipa House zrobili?
wykorzystane. Ponieważ dziś będziemy...
Dziś będziemy kręcili bardzo fajny challenge. Pogryź, powąchaj lub polisz. No już chłopaki tutaj wychodzili za kurtyny i było odruchy wymiotne, także no co mam powiedzieć, no będzie ciekawie, prawda?
I jak możecie bardzo dobrze zauważyć, przed nami znajduje się, nie wiem jak to nazwać, ale nazwę to Bemar.
Aha, to spoko.
Urna, bęben.
Bęben, jest tu!
Bęben losujący, widzowie, w którym znajdują się trzy piłeczki ping-pongowe i na każdej z nich jest napisane, czy będziemy musieli polizać, czy będziemy musieli powąchać, czy któryś z nas będzie musiał ugryźć. Oczywiście mamy przygotowane popitki, gdyby było coś trzeba ugryźć albo komuś zachciałoby się wymiotować.
I dopiero kiedy wylosujesz,
Boże, to jestem tak beznadziejny w takich challenge'ach, kurwa. Ja to mam odruchy wymiotne po minimalny tylko jest jakiś swąd. I ja od razu, kurwa, żygam.
jaką czynność masz zrobić, dopiero wtedy się dowiesz, co masz do polizania, pogryzienia lub powąchania.
Tak, czyli produkt nie będzie przedstawiany przed losowaniem, najpierw losujemy i mamy powąchaj. I dopiero wtedy przynoszony jest nam item, czy też rzecz, którą będziemy musieli powąchać. Oczywiście przypominamy o zostawieniu lajka i subskrypcji tego kanału, aby być z nami na bieżąco. Łukasz, jak się czujesz?
Słyszałem, że mniej więcej wróciło, a widzę, że nie śledzisz, kurwa, Shoteua.
Super.
Dobrze, dzisiaj nie ma nic dzisiaj ze ściśni.
Mam cię.
Fizycznych nie ma żadnych.
Siemanko widzowie, słuchajcie, malutka przerwa, ponieważ mam dla was małą informację. 31 sierpnia na Stadionie Narodowym, na Fame MMA zawalczy mój tato i jest to najważniejsza walka dla mnie. Ruszył sektor, więc jeżeli mogę was prosić o wielkie wsparcie dla Kierasa, to rodzina i pokażmy Kierasowi, że będziemy
Floreczek, dziękuję za 9. miesiąc.
Diabeł Love.
tam dla niego, będziemy go dopingować. No ja chyba padnę na zawał, co mam wam powiedzieć. Czekam na was, czekamy na wsparcie dla Kierasa. Widzimy się na Stadionie Narodowym 31 sierpnia.
No to co widzowie, zaczynamy. Pierwszy produkt, to panowie losujemy jako pierwszy.
Let's go! No ja.
Okej, to zapraszam.
Kamień, papier, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Jak ja mam non stop nożyce.
<laughs> No przejebane, rzeczywiście. Oszukujesz, jak w egzorcyście. Kamień, nożyce! Podobno jak będziesz cały czas wybierał, to musisz w końcu wygrać. Jak cały czas będziesz wybierał to samo.
Drugą.
3,
Czy ta pochodnia GCX będzie kupowana? Ale jutro jest w Wilczu dopiero ten event z pochodnią, z tego co wiem.
4. 3, 4.
No, co macie?
Jest.
Polisz.
Powąchaj.
O, mamy koło.
Koło fortuny.
Kręcimy, panowie.
Dobra.
Kręcimy.
Najpierw komu?
Ej, ale lipę odjebali. Czemu nie zrobili kurwa takiego fizycznego koło fortuny? Chujnia, że na telefonie to zrobili.
Orkisz, co to jest?
To jest luz. To jest...
Ale kto to ma?
Kto pierwszy?
Każdy ma ten sam przedmiot i każdy ma...
Każdy z was ma. A, każdy ten sam! Dobra, dobra.
Aha! No to wszystko widzowie jasne.
Pająk.
<laughs> Jaki pająk? A wiedziałeś, co jest na kole? No jest pająk. No. Jak?
Dobra, no to do gryzienia orkisz jest luz.
Chuj, co to jest?
Orkisz to nie jest jakaś taka jak kłos?
Coś tam orkiszowe.
Ale nie może być dwa razy to samo.
To jest warzywo, nie?
Wypada z koła.
Orkisz.
Łe, to luz.
Ej, ale to coś chyba kurwi, bo to jest jakiś
To jest warzywo, czy co to jest?
zalewie.
Nie. Mam
Orkisz. Co się robi z orkiszu? Chleb orkiszowy nie istnieje? Boże, zboże, okej. Chleb orkiszowy, płatki, okej.
polisz, tak?
Polisz.
No to niech on powącha najpierw. O, ja mam to gryźć teraz, kurwa, polizane.
Ale pachnie!
Że on to polizał, kurwa. Macie tego więcej?
No ale co ci poradzisz?
Całe do ryja, o tak.
No nie może być tak, że...
Całe do ryja. Jak nie, no całe do ryja, no co?
Nie całe.
Ale tak się wylosowało.
Nie, ja mam tylko pogryźć.
Nie ma, no do ryja, no nie oszukuj.
No to nie oszukuj.
Nie!
Nie ma do ryja!
Nie tak! Nie masz...
I on to kurwa lizał.
Tak, zegnij talerzyk i do ryja całe.
O, to co z tego? I do mordy.
No to zobaczymy, jak będzie ten pająk, kurwa, czy też tak zrobisz. Całe do ryja.
Ja będę miał powąchaj pewnie. Czujesz ten jego taki kwaśny k***a.
Nie myłem.
Oj. O.
Fuj.
Ja to mam tylko pogryźć, nie? Nie muszę tego połykać.
Nie.
Ocenka tego lajcik, nie?
No laj!
Like.
Przepyszny zapach. Proszę, powąchaj.
No.
Polisz, dobra.
Nie no, nie mogę mieć znowu, kurwa. No kurwa ma!
<laughs> Pogryź.
Pogryź mam znowu.
Powąchaj.
Powąchaj.
Poprosimy nas...
Kurwa, ale pająka pogryźć? Ja pierdolę.
Nie mów nam.
Fuj.
Nie pokazuj na kole.
No dobra, to tak się wylosowało.
Surowa ryba. Kurwa, a w sumie ty. Pogryź surową rybę? Jak sobie tak pomyślałem, mówię od razu o żyg, nie? Ale z drugiej strony przecież sushi, no ja pierdolę, ty. <laughs>
Dorada.
Pogryź.
Ty kurwa.
Surowa ryba.
Polisz.
A jest umyta chociaż?
Dorada.
O.
Kurwa, nie mogę na takie rzeczy patrzeć. Jebany oblech.
No przestań, nie żygaj na nią, bo nie ma
No kurwa się nie da takich.
opcji, nie biorę.
Ja nawet patrzeć nie mogę.
Wychodzę do chaty, jak on się na to zżyga, to ja wychodzę do chaty, kurwa. Kurwa jeba.
Musisz ją pogryźć. Ołe!
Rybka. Pogryź.
Jak ja mam ją pogryźć, kurwa?
Gryź i pogryź.
Odgryź ją musisz.
Nie muszę odgryźć, nie było nic odgryźć.
No pogryź, no tak. Musisz ją ugryźć.
Kurwa! Nie mogę, kurwa, nie mogę takich rzeczy oglądać. Co to za odcinek jest, kurwa?
Ją gryź.
A bo sobie kurwa zęba złamię.
To odgryź kawałek i pogryź.
No nie da się tego odgryźć, to Ugryzłem.
A to jest pirania?
No nie da się, no.
Kurwa!
Jak będzie jeszcze raz pogryźć, to wypierdam z tej hali.
No i mamy ugryź.
O.
Polisz.
Oby miał gruby pogryź.
Nie. Kurwa, pogryź.
To jest ten, ale zobaczmy, co to wyjdzie. Nie usunąłem tamtych opcji, ale zeskipuję w razie czego.
Macie.
To moje, bo najbardziej
Ja mam polisz.
O, lokowanie dzika od razu.
Jest z nami dzik.
Dobry
Na połączeniu tego.
Ja pierdolę.
Dawaj na rok.
I co on, kurwa, z rakietą na wierzchu? Tak o?
Może już dupę weliże od razu i nazwij się go gów, kurwa. I na to.
Ja pierdolę! Ja pierdolę! Co to kurwa jest za odcinek? Ja pierdolę!
Miki.
Jak ja byłem ostatni teraz.
Ale ja byłem teraz
I na dupę założył z powrotem.
Pierwszy i teraz mam być drugi.
Pogryź.
To od majtek może. No, wyciągaj.
Polisz, kurwa, znowu.
Powąchaj.
Kurwa, w końcu! Cyk. I... Uuu. Patryk, co masz? Co macie?
Zajebiście trafiło?
Dobra, to ty wniesiesz to i rozkminimy to, co mówił ten Kamil in Travel, nie?
Tarantula.
Patryk, to są wylinki po pająku, on zrzucił skórę po prostu i tak zostało.
Nie dotykaj na razie, ani nie wąchaj. O, musimy to opalić.
Tylko całego takiego jednego.
Czekaj, kurwa, tu jest, Czekaj, no trzeba przypalić.
Gnoja.
Tu jest najświeższy ten
Ja pierdolę.
Jesteście r***ani, żeby jadł wylinkę jakiegoś pająka, ja to gluję.
Ale nie masz jeść, tylko pogryź, kurwa. Ja musiałem rybę gryźć, kurwa.
To wolałbym dupę wylizać.
Kamil, czego trzeba przypalić te pająki?
Chodzi o te włoski.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No, którą chcecie opalić, Panowie?
Daj. Która jest najświeższa? Ta czarna?
No wiadomo, nie?
Ole kurwa bolo. Tak właśnie działa grube lolo.
Jak to jest z tym pająkiem?
Mówiłem, że jeśli coś, to jeżeli ma dużo włosków, to uważać na te włoski, które są, bo one są jadowe, no to nie są pełne zęby, to jest tylko wylinka zrzucona z tego.
A jak to ma pogryźć, to...
Ale jak ja to pogryzę, mi się coś staje?
Nie.
Ja mam poważny challenge, mam pająka w ręku. Muszę go powąchać. Pachnie jak spalona kolbka kukurydzy.
Daj se poliżę.
Ale kurwa, pyszny pająk.
No co, jazda! Le, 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 le. Całego masz.
Jak ja bym miał gryźć, to byś pierwszy był, żebyś dał ryja, żebym wziął całego do ryja.
No jasne, bo ja się boję pająków.
Już nawet pająk nie jest, kurwa.
Morda! A nie rozp***aj go
Zamknij, ja to zaraz go wsadzę, nie chcę wiedzieć, co mi co kurwa to!
Ja to mogę teraz pierdolić całe.
Ty jesteś dzisiaj w ciężkiej formie.
Chcesz?
Nie, nie chcę.
Mogę to wsadzić za ciebie.
Nie, nie chcę.
Mogę to z wylinką to wsadzić, jeszcze sobie do szpitala pojedziemy, będzie beka. <laughs> Kurwa, nie czaj się tak na niego!
Weź. Spójrz mnie złapał, debilu. No żebyście nie powiedzieli o włosach, to bym to kurwa zjadł.
No kurwa, w kościele jesteś się na tym tyle modlisz! Jedziesz kurwa z tym! Chłopie, czasu nie ma.
O te kły. Ja się boję, że mi coś...
Muala kurwa ty!
Daj się zapalić chwilę.
Dawaj, bo mu trzy nogi kurwa z ośmiu zostały.
A tu mogę go ugryźć go?
Nie, całe masz. O to masz. Patrz, o tak masz być. Ej, gryź, o, mi wpadło. Dwie łapki.
Łykaj, nie połykaj!
Jakby był do tego dip kurwa serowy, to byś to wpierdolał, nawet byś nie wiedział, co to kurwa jest.
To jest a jak jutro coś się stanie?
To już będzie jutro, kurwa, nie dzisiaj.
Jak można kurwa hipochondrykowi dać pająka? Nie dam rady, kurwa, nie dam rady, nie dam rady tego wsadzić do ryja, nie?
Wprowadzamy nową zasadę, ale jak ja będę miał ja mogę to wziąć teraz za ciebie, pogryźć to całe, do szczątków, no. Ale jeżeli ja trafię na coś chujowego i będę miał chujową kulkę, to będziesz musiał to zrobić za mnie, bo raczej nic gorszego niż pająk nie będzie. Jak deal, to deal. Ja to wsadzam całe do ryja.
Nie połykaj.
Deal?
Wypluj, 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 wypluj. Wypluj, tam są kły, ty kurwa debilu jeba...
Czy to chityna jest tylko?
Przepij dzikiem, przepukaj ryj, nie połykaj i wypluj to wszystko razem z wodą.
Eee! Jaki rozjebany w zębach, fuj!
Zamienia się w pająka! Polisz?
Powąchaj.
Kurwa! Pogryź!
Lajsik dla niego.
Lajsik, wciąż.
Oj, to jakbyś całe ojebał. Co ja mam? Polisz? Ty masz powąchaj. Żeby ci było lepiej.
Lubię cebulę.
Ale ci będzie
Mocna, bo cebula jest mocna w chuj, jak ją tak do mordy wsadzisz, jak ten, jak jabłko.
Och, szereka, kurwa.
Surowe jajko do tego boczek?
Git, super.
O.
Daj ci buzi sobie.
A nie, chyba nawet ładniej ci pachnie niż normalnie.
Powąchaj.
Pamiętaj, że ja mam asa w rękawie.
Czekaj, ja to wymacam to braillem, co to jest napisane, kurwa. Polisz. O, w ostatnim momencie zmieniłem.
A miałeś pogryźć.
No.
Oj, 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 oj.
O, rybę. Co ja mam?
Miałeś polisz chyba.
Ja mam
I to musicie tak, wiecie, parę, nie że jedno.
One są ze śmietnika?
To są takie, co po śmietniku chodzą, no.
Ale skąd one są?
Ja zebrałem ze śmietnika.
Nie no jak ze śmietnika, kurwa, normalnie z od tego, ze sklepu wędkarskiego pierdoli tam.
One je śmietnikiem, to je śmieciami. Można mieć jakąś chorobę przez to?
Nie, to same białko.
Białko. O kurwa!
Ble. Ale pękają jak pryszcze, co? <laughs> Jak pryszcze pęka, tak jakbyś pryszcza wyduszył sobie do ryja i go zaczął mielić w ryju. Kurwa mać.
Powąchaj. Polisz.
No i uwaga, kręcę kołem, cyk. Było, jeszcze raz.
Sardynki. To.
Co kto ma?
Jak ryba, no kurwa, to samo.
Cała do ryja.
A, szprota.
Ojoj, to jeszcze jest kurwa taka szprota zwędzona, kurwa, to ja bym miał chętnie pogryzł, kurwa, i połknął. Takie wędzone szprotki są dopierdolone.
No szprotka.
I to się kurwa je?
No.
To się kurwa je?
To jest wędzone.
Kurwa, aż chętnie bym ojebał w tym momencie takie coś.
To tak nieśmiało.
A ona ma ości?
Ma, ale to takie małe.
To takie wpierdalasz na hita, normalnie jak frytki. Jeszcze jak są takie małe szprotki, to bierzesz ją normalnie, cały taki garnek tego wpierdalasz. Zajebiste to jest.
Że gryziesz je.
Zalewy to są już tak miękkie, że Sardynia. No. Oczka.
Proszę bardzo.
Co za mina?
To już chyba lepiej cebulą ci pachnie. Polisz? Jezu. Pogryź.
No, za wiele opcji to nie zostało.
Ile zostało jeszcze rzeczy?
Dwie.
No to wybierzcie, no.
Wybierzcie mi najgorszą.
to najpierw jedna, potem druga.
Dajcie mi najgorszą, ja mam pogryźć.
<laughs> W sumie jak i tak mają kurwa wszystko wykorzystać, co to za różnica?
Gryź?
Ja nie wiem, co jest gorsze.
Po chuju to koło, kurwa, bez sensu ten odcinek. Znaczy, w sensie, kurwa, zajebiście bez sensu zrobili z tym kołem. To jest tak zjebane, że to chuj. Nie dosyć, że koło na telefonie, to jeszcze kurwa mają i tylko kolejność losują. To po chuj to koło.
No został sos ostry i został... A jeszcze jest to.
Możemy to dać. Gulasz.
To nie jest gulasz, to jest kocia karma. Przecież widzę. Ja mam powąchaj, ale ładnie pachnie.
Nieźle pachnie, jak gulasz.
Masz polizać, tak?
Jak ja wejdę do chaty i huknę tak marzę cebulą, szprotką i kocią karmą.
Te ości zmielone i to wszystko, nie?
10 saszetek kosztowało 3,20.
O kurwa! <laughs> To nie najlepszy chyba rodzaj karmy.
Jak tam pewnie wylinki pająków są mielone.
Była taka, że taki malutki, taki słoiczek, chyba 18.
Trzy dychy pewnie.
Dojebany pasztecik, a taj mówi, nie ma ch**a, to musi być coś takiego, daje mi to 10 saszetek, 4.
Dawaj.
Mordę 10 saszetek 4,20.
Łe, o kurwa.
Fuj, te dźwięki jeszcze. O kurwa.
Jak kot!
Wolałem to chyba połknąć.
Nowe koło, wylosujemy już, a wy zaraz będziecie brać piłeczki. Zostały dwie opcje tutaj. No, to jest taki lajcik, uważam, bo myślałem, że będzie gorszy.
Bo to nie jest żaden
Bo to nie jest taki kurwa hardcore, nie?
Pogryź. Kurwa! Powąchaj. Nice.
Smarciło, bo tego nie lubię.
Oliwa sprawiedliwa.
To ma 16 milionów skowili.
W ogóle nawet nie chcę.
Brakuje ziemniaków? Połknij, surowy ziemniak, kurwa, pozdro.
Ja chcę od razu polizać.
Jak chcesz, jak oni mają kurwa pogryźć sos?
Ale polisz to jest tak samo jak pogryź w tym wypadku, bo to mi się przy...
No, to jest tabasco.
Ja, ale polisz jest równo, teraz polisz jest równoznaczne z pogryź, no bo i tak to biorę do ryja i tak.
Dobra, lisz kurwa.
A i tak kurwa, kurwa! Jedziesz tu przetnij to tak, kurwa! O. Teraz. No i widzisz, kurwa, ja cię wychowam. Oli?
No to se polisz.
O kurwa, rzeczywiście dusi. Rozumiesz? Ma tak cebulę w ryju, rybę.
Chuj, kurwa.
Że mogę oddychać.
Kombo.
No i ostatnie zostało to, że nie ma co losować, no to już nawet tu nie mam nagrywania, bo zostało tylko...
Wylosujcie sobie kto kogo.
Kto co bierze.
To ja pierwszy.
Ale jak pogryźć kurwa pępek?
Powąchaj. Pogryź.
Ja
Ale kurwa, ostre gówno.
Polisz?
Pogryź, polisz.
Nie, drugiej osoby.
No dobra, to...
Czemu znowu jego?
<laughs>
Cię gryzę ten pepek. Ja mam pogryźć, tak?
Ała, szmato! Ała!
A to Patryk.
A jak Patryk ma sobie polizać, kurwa?
Ale
<laughs> O kurwa! O! <laughs> Boże, ja jestem prostym człowiekiem, nie śmieszny, kurwa. Hak tu!
Dziura, ty!
Oko Saurona!
Leci się tam.
O! Teraz na takim,
To tyle. No to co, drodzy widzowie,
Śmieszne.
w tym odcinku na dziś byłoby to tyle.
Widzowie, słuchajcie, to była taka testowa forma tego nowego formatu. Jeżeli wam się spodobał, no to oczywiście piszcie, co powinniśmy jeszcze powąchać, polizać lub pogryźć. No my byśmy zjedli gówno, no niestety nie można, bo wolałbym to niż w linkę pająka. Ale jeżeli wam się spodobało, to piszcie w komentarzach, co powinno się pojawić w następnej serii.
Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Bardzo prosta forma,
Przypominamy, subskrypcja, łapka w górę i powracamy w takim składzie.
Całkiem spoko.
3, 2, 1, bungee.
Całkiem spoko.